Nie próbuj wywładać kamery. No i stąd. Nie żartuję dla ciebie duchu. Wjeżdżaj w porządku. Kamera chyba nie jest. E ups. Sorki za to. Niech... Niech... nagranie może być... być mi tam jako Połzydomne zachowanie dwa bo przy dwa, dwa to zachowanie 2 razy to to jakby to uznać nagranie tylko mam dzisiaj zły humor coś a on w jakimś sensie ja to mówię przepraszam eee, i to jest właśnie mój zły humor ostatnio mi się zdarza, że że bekam to nie jest miłe ale nie, nie, nie to mi się, mi się zdaje, że no, ostatnio, proszę, nie miałem zamiaru reklamizować, ale proszę, to jest mój jeszcze drugie jak kiedyś na przykład jest, mam zły humor, niepotrzebnie, to chyba nagrywam, taki sok ryb, jabłkowa, zawsze mi poprawia humor, 100% jabł, jabłek, mam jest cukru, z tego co czytałem. No, jistě. Oh, hej. Dobra, no, teraz was pozdrawiam.